Cześć! Jak co tydzień witam serdecznie w stałym cyklu felietonów pod wspólnym tytułem Rozmowy dokończone Piotra Jastrzębskiego. W tym tygodniu pogadajmy o tym, jak wybito nam zęby. Jak wielki kapitał wraz z rządzącymi ujarzmił ludzką wściekłość zwykłymi, prostymi trikami. Zapewne pamiętacie czasy, gdy wszystkie rządy bały się górników. Bo oni się nie cackali. Potrafili się zorganizować, przyjechać do Warszawy i bez oporów i strachu pójść pod Sejm, Urząd Rady Ministrów czy konkretne ministerstwo i zrobić naprawdę konkretną, prawdziwą zadymę. Wszystkie urzędy się ich bały. Bały się ich jak jasna cholera. Dlatego, że oni podobnie jak Lepper i Samoobrona nie bali się gumowych kul i policyjnych pałek. Mimo że strzelano do nich, pałowano, gazowano, zamykano, a mimo to przelewał się przez ulicę wściekły tłum, tłum ludzi zdesperowanych, odważnych i gotowych na wszystko. Ludzi walczących o swój byt. Pamiętacie? Trochę jak przez mgłę, bo to dawno było. Neoliberalizm znalazł i na to sposób. Najpierw zrobiono górnikom czarny PR. Wmówiono społeczeństwu, że utrzymuje nierobów, czyli górników. Cały kraj zalały opowieści o ich bajecznych pensjach i przywilejach. Były nawet hasła i plakietki typu praca urzędnika utrzymuje górnika. Ludzie wpinali sobie w marynarki i w koszule czy swetry przypinki z napisem nie będę utrzymywać górnika. Ten czarny PR spowodował, że przestali mieć społeczne poparcie, stracili zaplecze. Zrobiono z nich zwykłych chuliganów, stadionowych zadymiarzy. Potem przyszedł czas na żółte związki zawodowe, czyli zakładanie związków przez samych kapitalistów, by zablokować możliwość na przykład wejścia w spór zbiorowy z zarządem. Nie będę opowiadał szczegółów, zainteresowani wiedzą, jak to działa, a inni, jak będą chcieli, to sobie to wygoglują. Samych pracowników zantagonizowano poprzez zróżnicowanie wypłat. W tej samej kopalni na równorzędnych stanowiskach ludzie zaczęli dostawać zupełnie różne wypłaty. To z kolei spowodowało zazdrość. Rozbiło jedność. Trudno wspólnie prowadzić walkę, patrząc jednocześnie na siebie spod byka.
Całkiem niedawno zadzwonił do mnie kolega ze Śląska. Opowiedział mi historię, która dosłownie przed momentem tego telefonu się wydarzyła i której był świadkiem. Podczas wiercenia podziemnej ściany oderwał się potężny kęs skały. Spadła jednemu górnikowi na nogę. Kęs był olbrzymi, a noga krucha. Wszyscy widzieli, że coś jest nie tak, że to złamanie z przesunięciem ewidentne. Zawołali majstra. Gdy ten przyszedł, popatrzył, powiedział tak od niechcenia: nic ci nie będzie, musisz to rozchodzić, a dzisiaj już masz wolne, idź sobie do domu. Zastraszony chłopina, nie dość, że w szoku, to jeszcze przerażony wizją utraty pracy, przy pomocy kolegów dowlókł się do windy. Wyjechał na powierzchnię, a ponieważ nie bardzo mógł iść, podtrzymywał się czegokolwiek, żeby dowlec się tylko do samochodu. Gdy zobaczyli go strażnicy, natychmiast podbiegli. Wyraźnie widzieli już z daleka, że noga jest nienaturalnie krzywa, że to złamanie. Chcieli zabrać go do siebie i wezwać pogotowie. Ale on się nie zgodził. Stanowczo odmówił i zaczął się nawet z nimi szarpać. Twierdząc, że nic mu nie jest, że majster powiedział, że on to rozchodzi, że pojedzie do domu i wszystko będzie w porządku. No, ochroniarze niewiele mogli zrobić i chcąc nie chcąc odpuścili, przecież nie będą się szarpać z facetem, który wyraźnie ma złamaną nogę. Nie bardzo mogli cokolwiek zrobić. Chociaż ja na ich miejscu zatrzymałbym go nawet siłą i zadzwonił na pogotowie, a górnika nie wypuściłbym z terenu kopalni. Ale pewnie na drugi dzień straciłbym pracę. Pomogli mu dojść do auta. Noga już tak go bolała, że nie był w stanie nawet nacisnąć sprzęgła. Zadzwonił więc po kuzyna, który przyjechał, zabrał szwagra z kopalni i już nikt nie mógł nic zrobić. Nawet jeśli skończyłoby się to amputacją nogi, to kopalnia umyłaby ręce. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak potoczyły się dalej losy tego człowieka. Znam jedynie relację na żywo do momentu jego wyjazdu z kopalni. Czemu nie zgłosił? Czemu nie chciał pogotowia? Ze strachu. Zwykłego ludzkiego strachu o pracę.
Gdyby przyjechała karetka, zrobiłaby się afera, kontrola, on dostałby odszkodowanie, a gdyby wyszły jakieś nieprawidłowości w przestrzeganiu przepisów BHP, to zarówno majster, jak i całe kierownictwo mieliby, delikatnie mówiąc, przerypane. Nie dość, że PIP, to jeszcze prokuratura. Kłopoty jak jasna cholera. Tak więc kapitalizm już się nie boi górników. Nie boi się też lewicy. Nie boi się, bo zrobiono dokładnie to samo. Pamiętam, jak wiele lat temu staliśmy ramię w ramię. Czerwoni, tęczowi, feministki, lokatorzy, antyklerykałowie i anarchiści. Ale nam też wybili zęby. Najpierw kapitał nas skłócił. Zostaliśmy skłóceni między sobą, co nie było trudne. Podobnie jak żółte związki zawodowe pojawiły się organizacje feministyczne pod egidą wielkiego kapitału z takimi ludźmi jak na przykład Henryka Bochniarz na czele. Potem LGBT stało się modne wśród celebrytów. Zaczęli organizować odrębne stowarzyszenia. Antyklerykałowie również, a miano lewicy anektowała Wyborcza i Tygodnik Powszechny. Ich macierzą została Platforma, a wrogiem PiS. Nawet te sztywne środowiska lokatorskie na pewnej płaszczyźnie skłócono. Tym zajął się już PiS, powołując Społeczną Radę przy Komisji Reprywatyzacyjnej Patryka Jakiego. Początkowo zasiadła tam grupa zaprzyjaźnionych i złączonych wspólną walką ludzi. Teraz każdy nienawidzi każdego. Przez plotki, prowokacje i bezpodstawne oskarżenia. Jeśli ktoś wyłamuje się z którejś z tych grup, to zaraz zostaje okrzyknięty skrajnym komunistą. Wiecie, że w Norwegii działa legalnie komunistyczna partia? Tak, Komunistyczna Partia Norwegii. Mają własną prasę. Gazetę pod tytułem Friheten, czyli Wolność. Dostępna jest ona w kioskach, a w winiecie jest oczywiście portret Marksa. Jest również partia socjalistyczna, socjaldemokratyczna, która u nas określona byłaby partią skrajnie komunistyczną. Wydaje także własną prasę. Ich gazetę można dostać w każdym sklepie, w każdym kiosku i ma naprawdę ogromny nakład. Jest bardzo opiniotwórcza. Dostępna jest praktycznie w co trzecim, co czwartym domu Norwega. Więc pisane tam teksty docierają prawie do wszystkich mieszkańców tego kraju. Wiecie, jaki jest jej tytuł?
Klassenkamp, czyli w tłumaczeniu na polski walka klas. Jest też wiele innych, mniejszych gazet, między innymi Rewolucja, tak, taki ma tytuł, czy Gnist, czyli Iskra, to z kolei prasa partii o nazwie Czerwoni. Oczywiście wszystkie mają swój program, gdzie każdy człowiek pracy najemnej, każdy człowiek wykluczony z jakichkolwiek przyczyn, znajdzie dla siebie ofertę. Czy to będzie kiedyś możliwe w Polsce? Wątpię. Dopóki nie wyrwiemy się spod dominacji kapitału, spod buta i wszechwładzy USA, to raczej nie. Wewnętrzne spory te między nami będą się ciągle nasilać, będą ciągle podsycane. Dlaczego wolny rynek tak boi się lewicy? Bo obecna lewica jest wolna od kompleksu PRL. Ten kompleks był świetną smyczą, na której trzymano wcześniej SLD. Trzymano tak długo, aż z partii ideowej stała się mniejszą siostrą Platformy. Część z nas świadomie dała się przekupić, ale ci, którzy byli odporni na wszelką korupcję i wyznawane wartości, takie jak prawa człowieka, prawa do godnej pracy i tolerancję stawiali wyżej niż biblijne srebrniki, zostali najnormalniej w świecie rozjechani przez walec niewidzialnej ręki rynku. Smutne to jak zwykle. No dobra, to tyle na dzisiaj. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu w kolejnej audycji. Trzymajcie się.